Cześć. Wczoraj sobie przeglądałem właśnie moje filmy tutaj o bażantach i doszedłem do wniosku, że zapomniałem nagrać filmu o bażantach diamentowych, które mi przyszły. I to już dobry kawałek czasu temu. Także tak. Z Warszawy przyszły. Z dobrej linii bażanty diamentowe, to jest samiec. To są ptaki z 2019 roku. Jak widać tutaj już samiec dostaje fajnych piórek na ogonie. Trochę czerwonych. Widać już, że ta łezka będzie czysto srebrna, nie jakaś żółta, czy coś w tym przypadku. Na żywo trochę jeszcze bardziej taka lepsza jest, jeśli tu patrzę. Jeśli chodzi na przykład o samicę, to samica jest tutaj ta diamentowa. Można sobie porównać tą samicę z tamtą. Tamta też jest z Warszawy właśnie. I generalnie one, te samice się nie różnią praktycznie niczym. No nie ma do czego się tu przyczepić. Wielkość ta sama, chociaż tamta jest starsza. Też takie srebrne naloty mają. No generalnie widać, że tamta samica była dobrej klasy. No i no w sumie rodziców widziałem, także dużo nie odbiegały. Praktycznie w ogóle widzieliście mojego samca tamtego, więc jak na polskie jakieś tam odpowiedniki to były bardzo dobre i są. I nie zamierzam wyrzucać właśnie tej starej samicy z tego stada. Myślę, że w marcu gdzieś będę tutaj rozdzielał je. No na razie tutaj się nie zapowiada jakieś szybkie lęgi. Muszę dobudować jeszcze dwie woliery. Ta woliera tutaj, gdzie one są, będzie prawdopodobnie pusta i będzie czekała na młode. Zobaczę jak z pocztowymi, bo pocztowe prawdopodobnie mocno ograniczę w tym roku na jesieni. Zostawię tam dosłownie z 5 par, czyli one będą mogły być z gołębiami ozdobnymi. Tutaj wszystkie woliery przed lęgami będę, przed rozdzieleniem, że tak powiem, nie lęgami, tylko rozdzieleniem według gatunków po wolierach będę woliery musiał posprzątać.
Także tutaj będą wysprzątane woliery. Będą wymienione te takie jakby kryjówki. No tutaj zobaczcie, od ostatniego filmu upłynęło już jakiś czas. No i igły zleciały tylko z tych części, gdzie one tam skaczą po tym. No od dołu jakoś się to wszystko fajnie nawet trzyma i myślę, że jeszcze z miesiąc na spokojnie da radę. No bo temperatury takie są, jakie są. No tutaj akurat ten kawałek tutaj zrzuciły. Jak powiesiłem, tak go powiesiłem. No właśnie. No. Bażanty tutaj to jest, mają najsuchszą wolierę, bo nawet jak pada tutaj, to nigdzie nie zacina czy coś. Także sobie grzebią w tym piasku do woli. Już się nie mogę doczekać, kiedy ten diamentowy i złocisty się wybarwią. No. Tam trochę więcej tych igieł zleciało, no ale więcej też tam przesiadują. Tutaj na przykład, zapominam cały czas tych sznurków tutaj odciąć. Tutaj na przykład macie złocistą samicę i ostatnio zauważyłem, że znów chyba przywaliła tą głową. Nie wiem, co ona ma z tym. Już coraz mniej piór ma na tej głowie. I to widać, że to jest od uderzenia kolejnego. A tutaj nie zauważyłem, żeby się tam biły czy coś. I one się nawet nie unikają. Albo po prostu wyleciały jej te pióra, co tam były na tym strupie. Bo też może być. Tutaj fajna ta samiczka jest taka ciemna, z jasnym brzuchem. To jest może trochę taka jaśniejsza, no ale każda samica się różni, to nie ma tak, że one są identyczne, bo to idzie odróżnić wszystko. Czy złocista, czy coś, to malutkie szczegóły, ale jednak widać. Tak jak na przykład u bażanta, w przypadku bażantów srebrnych mogłoby się wydawać, że samica to samica taka jak każda jedna. No a tak naprawdę odcień samicy u srebrnych jest każdej inny. I rzadko kiedy można spotkać dwie takie same. Zawsze czymś się różnią. No, zaraz nepalski samiec jest, a samica? Samica siedzi sobie tam pod tym. Te nepalskie mi bardzo przypadły właśnie tutaj do gustu. Bażanty nie za duże, a w takich nawet ciekawych barwach.
Może wyjdą tam wszystkie, zaraz przejdziemy. Miał być krótki filmik dla pokazania, a będzie pewnie znowu z 10 minut. Zamknąłem tą wolierę? Zamknąłem, już się przestraszyłem. O, jest i nepalska samiczka. Nepalski samiec wyszedł? Nie, nie wyszedł. Zaraz go tu pogonimy. O, już jest. Teraz jak tak patrzę, to każdy ptak jest tu na obrączce, oprócz tej samicy diamentowej, bo ona nie ma obrączki. Dobrze, że film nagrałem, bo nawet nie wiem, z którego ona roku była. Ona chyba jest trzyletnia, czy cztero już teraz. Nie pamiętam, ja jako młodą kupiłem, jak nie, jako roczną. I nie ma samiec uszaka obrączki. No ale to jest dobrze, że nie ma samiec obrączki, a samica ma. Bo one są z tego samego roku. Także wiadomo, o co chodzi, tylko że można je odróżnić po tym. No, niby po wielkości i tak dalej, po ostrogach. Ale to już z daleka się ta obrączka rzuca w oczy. No tutaj para właśnie tych. Myślę, że ta woliera dla młodych będzie w sam raz. Tutaj dużo młodych i tak nie będzie. Resztę najwyżej porozdzielam tutaj obok w tą wolierę. Zobaczymy, jakoś to będzie. W ferie mam nadzieję, że zabiorę się za pierwsze boksy tam, gdzie są kury. Dla tych kur trochę boksów się porobi. Trzy boksy jednak tam zrobię. Gołębi w środku chyba raczej nie będzie, chociaż jeszcze się okaże, ale raczej nie. O, już zaczyna fruwać. Raczej tam nie będzie w środku. Także będzie na dwa boksy, to będą na dwa stada lęgowe. I te boksy zrobię trochę mniejsze, bo tam będzie dla bursztynowych i dla porcelanowych. To tam duże te stada nie są, bo jest 1 plus 1 i 1 plus 2. 1 plus 2. No i taki większy dla młodych się zrobi, dla takich podrostków. No i przy okazji tam bażanty będą mogły siedzieć do czasu, a później tutaj będę je przenosił. No. Także takie małe plany są.
I sporo pracy, no bo myślę, że w ferie się nie uwinę. I tak z tym, bo muszę tak dwie woliery dobudować tu. Do tej woliery dwie. Po tej stronie i po tamtej. Tutaj będzie taka 3 na 2, bo będzie wyciągnięta to w przód troszeczkę. No a tam będzie 2 na 2, albo ze 2,5 na 2. Jeszcze się okaże. Wszystko dwumetrowe wysokość. Gołębnika jednak tu nie postawię. Tutaj. Bo z tego co mierzyłem, to by mi doszedł tutaj do tego drzewa. Zaraz, o, tu do tego drzewa. Także tu bym miał za ciasno. Po prostu gołębnik jeszcze będzie wolierę miał dach obity płytą, znaczy pleksą taką i ścianę, jak się na niego patrzy, tą lewą, może połowę przedniej. Choć przednio to raczej nie, bo to będzie średnio wyglądało. Także jedno, żeby osłonić od wiatru. Myślę, że to pomoże. No i będzie trochę lepiej, jak nie będzie padało, nie będzie nic. No i dobra, myślę, że na dzisiaj to by było wszystko. Pokazałem tutaj te bażanty. Samiec, samica stara diamentowa, samica nowa diamentowa. I teraz dużo o nich nie można powiedzieć, dopiero jak się spierze, jak wypierzeją, będzie można trochę więcej podyskutować na ich temat. No i dobra. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Cześć.